Często słyszymy, będąc przedsiębiorcami, high achieverami, o tym, że powinniśmy myśleć strategicznie albo mieć strategię na realizowanie jakichś celów. Natomiast czym w ogóle jest strategiczne myślenie? Czym są strategie? Czy możemy się tego nauczyć i w jaki sposób to zrobić? Na te pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Czym jest strategiczne myślenie? Myślenie strategiczne to pewien proces analizowania i oceniania danej sytuacji oraz planowania działań w oparciu o dążenie do specyficznego celu lub wizji. Jest to umiejętność takiego szerszego spojrzenia na daną sytuację, analizowania trendów, wzorców, możliwości i konsekwencji naszych działań. Strategia to nic innego jak pewien sposób dotarcia do danego celu czy realizacji danej wizji. I to jest, myślę, że tutaj bardzo ważne rozróżnienie, czyli żeby mieć strategię, najpierw musimy mieć jakiś cel albo wizję, względem której taką strategię będziemy w stanie zbudować. O ile sama strategia to, tak jak wspomniałem, sposób dotarcia do danego celu czy wizji, o tyle myślenie strategiczne jest pewnym sposobem analizy informacji. I jedna z głównych badaczek strategicznego myślenia, Jane M. Lietka, skategoryzowała takich pięć elementów strategicznego myślenia. Pierwszym z nich jest tak zwana perspektywa systemowa, drugim koncentracja na intencjach, trzecim myślenie w czasie, czwarte opieranie się na hipotezach i piąte, czyli inteligentny oportunizm. Przyjrzyjmy się teraz pierwszemu elementowi, czyli perspektywie systemowej. I jest to, można powiedzieć, ten kluczowy filar strategicznego myślenia, który w pewien sposób zakłada, że każda sytuacja, w której jesteśmy, która się wydarza, jest częścią większego, skomplikowanego systemu, który ma wiele różnych komponentów, interfejsów, które powodują czasem zamierzone lub, i to jest ważne, losowe działania. I teraz osoba myśląca strategicznie stara się właśnie patrzeć na świat z szerszej perspektywy, dostrzegać, jak różne elementy systemu wzajemnie na siebie oddziałują i w jaki sposób, wpływając na jeden element czy jedną część tego systemu, możemy wywołać zmiany w innym jego miejscu. To podejście bardzo często wymaga od osoby myślącej strategicznie analizy wielu różnych aspektów ekonomicznych, społecznych, gospodarczych, globalnych i lokalnych, w którym dana osoba gdzieś tam bezpośrednio się porusza. To podejście wymaga od niej takiego szerszego spojrzenia na wiele różnych aspektów, na aspekty społeczne, gospodarcze, technologiczne, pewne lokalne trendy, globalne i wiele, wiele innych rzeczy. Czyli analizując daną rzecz, dane zadanie, dany sposób działania, my zawsze, czy osoby myślące strategicznie zawsze osadzają go w głębszym kontekście. I to jest taki klucz. Dzięki temu są w stanie w pewien sposób rozpoznawać pewne wzorce, powiązania, które klasycznie nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Dzięki temu, czyli dzięki tej perspektywie systemowej, jesteśmy w stanie przewidywać i w pewien sposób bardziej precyzyjnie planować nasze podejmowanie decyzji, bazując na wpływie tych decyzji i naszych akcji na cały ten skomplikowany system oraz odpowiedzi tego systemu na nie. Koncentracja na intencjach. Kolejnym ważnym elementem strategicznego myślenia jest tak zwana koncentracja na intencjach, czyli pewna umiejętność koncentrowania się na długoterminowych celach, które chcemy zrealizować. I proces ten zaczyna się oczywiście od wyznaczenia takich celów, czyli osoba myśląca gdzieś strategicznie musi mieć wyznaczone pewne długoterminowe cele, względem których wykorzystuje tą swoją umiejętność. Trzecim elementem jest tak zwane myślenie w czasie, czyli pewne rozważanie danej sytuacji, danej akcji, danego problemu w trzech perspektywach czasowych, czyli łączenie przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. I osoba myśląca strategicznie, czy osoba budująca w sobie tą umiejętność, przede wszystkim musi umieć uczyć się z sytuacji, które już się wydarzyły, rozpoznawać, które rzeczy zadziałały, które nie i wyciągać wnioski, analizować, gdzie aktualnie się znajdujemy, czyli jak wyglądają te obecne realia, w ramach których gdzieś się tam poruszamy, czy podejmujemy decyzje, czy w pewien sposób przewidywać pewne rzeczy, które wydarzą się w przyszłości oraz ich bezpośredni wpływ na nasze działania, a także wpływ naszych działań na nie. I teraz analizując czy budując jakiekolwiek strategie, gdzieś zawsze w momencie, gdy strategicznie myślimy, musimy poruszać się w tych trzech przedziałach czasowych jednocześnie. Na początku może to być pewnym wyzwaniem, ponieważ nie jest to łatwa umiejętność, natomiast z czasem, gdy zawsze będziemy analizowali te trzy przedziały, czyli ok, co w przeszłości zadziałało, jak to wyglądało, jaki jest mój aktualny kontekst i jakie akcje mogę podjąć i jaki to będzie miało wpływ na przyszłość, co się wydarzy, jeśli zrobię X, to co się stanie w perspektywie roku, dwóch, trzech lat, pięciu, pomoże nam właśnie zbudować już taki automatyczny system przetwarzania informacji, który będzie gdzieś występował w tych trzech przestrzeniach czasowych. Opieranie się na hipotezach. Proces myślenia strategicznego zwykle rozpoczyna się od formułowania, nazwijmy to, pewnych hipotez. Hipoteza to pewne przypuszczenie czy założenie, które można przetestować na podstawie danych archiwalnych, czyli danych z przeszłości, analizując jak to, które rzeczy działały, które nie, lub poprzez eksperymentację, czyli bardzo szybkie przetestowanie danej hipotezy w aktualnym kontekście. Kluczowym elementem opierania się na właśnie tym naszym myśleniu za pomocą hipotez, tak jak wspomniałem, jest ich testowanie. I tutaj chcemy jak najczęściej i jak najszybciej sprawdzić, czy nasze założenia są prawdziwe poprzez weryfikację ich z rzeczywistością. Czyli w momencie, gdy myślimy, że nasze działanie przyniesie dany efekt, to po prostu to testujemy i bardzo szybko otrzymujemy taką pętlę zwrotną, na podstawie której albo modyfikujemy nasze działania, czyli zmieniamy założenie, bo wiemy, że na przykład założenie jest błędne, porzucamy daną rzecz, czyli może się okazać, że nasze założenie jest na tyle błędne, że jest to po prostu zła droga, albo może się okazać, że jest to dobre założenie, więc wtedy po prostu wzmacniamy to i rozwijamy myśl czy działania, które szły za tą daną hipotezą. To jest taki algorytm, gdzie zawsze mamy te trzy kroki. Ostatnim atrybutem czy elementem strategicznego myślenia jest tak zwany inteligentny oportunizm. I inteligentny oportunizm to pewna umiejętność takiego elastycznego reagowania na pojawiające się okazje. To znaczy, w momencie, gdy myślimy strategicznie, nawet mamy zbudowany jakiś plan działania, w momencie, gdy zobaczymy możliwości, które pozwolą nam w pewien sposób szybciej albo lepiej osiągnąć nasz cel długoterminowy lub w ogóle zmodyfikują sam cel, to my, jako osoby myślące strategicznie, powinniśmy być w stanie szybko zaadoptować ten nasz plan, te nasze cele i być w stanie skorygować nasz kurs działania. Mało tego, jedną z głównych części inteligentnego oportunizmu jest takie proaktywne poszukiwanie tych kluczowych elementów, które mogą gdzieś wpłynąć na nasze działanie, tak? Czyli my staramy się proaktywnie szukać różnych okazji, możliwości czy innych elementów, które pozwolą nam zoptymalizować, poprawić, usprawnić czy rozwinąć naszą strategię działania. I to jest bardzo ważne, ponieważ w momencie, gdy zaczniemy sami poszukiwać tych różnych okazji, nasz mózg zmieni sposób filtracji danych, przez co dużo częściej zaczniemy dostrzegać te wszystkie możliwości. I teraz to, co jest ważne, to żeby pamiętać, że to podejście do szukania nowych możliwości nie powinno w pewien sposób niwelować naszych celów długoterminowych, ale powinno być ich dopełnieniem, tak? I taką opcją proaktywnej optymalizacji naszej drogi. I co to oznacza? Czasami inteligentny oportunizm jest rozumiany jako rzucanie się na każdą możliwą okazję. I bardzo często osoby, które mają tak zwaną duszę przedsiębiorcy, bardzo często zaczynają właśnie dostrzegać, o, tutaj mogę stworzyć biznes i zarobić pieniądze, tutaj mogę zbudować coś fajnego. I nagle zaczynają realizować wiele różnych elementów, wiele różnych tutaj właśnie tych możliwości, przez co ich uwaga, zasoby i czas są podzielone na wiele różnych tutaj kategorii, co powoduje, że tak naprawdę żadnej z nich nie są w stanie skończyć czy doprowadzić do jakiegoś znaczącego poziomu. I teraz w inteligentnym oportunizmie chodzi o coś innego, czyli my dostrzegamy tę okazję, ale zawsze walidujemy z naszym celem. I tutaj też znowu mamy takie dwie opcje. Pierwsza z nich to modyfikujemy nasz cel długoterminowy, bo może się okazać, że jest już nieaktualny. Druga z nich to jeśli nasz cel długoterminowy dalej jest aktualny i dalej idziemy w dobrym kierunku, to zastanawiamy się, czy ta nowa okazja, ta nowa możliwość przysłuży nam się i pomoże nam gdzieś osiągnąć, no, ten już wspomniany cel. Jeśli tak, to staramy się ją wykorzystać. Jeśli nie, to tutaj musimy sobie świadomie powiedzieć, ok, odstawiamy to na razie na bok, nie zajmujemy się tym, bo nasz fokus, nasza koncentracja i nasz ten cel długoterminowy leży gdzie indziej. Czy strategicznego myślenia można się nauczyć? I teraz, wiedząc już, na czym polega strategiczne myślenie, znając tych pięć podstawowych atrybutów tego procesu, pojawia się pytanie, czy jest to umiejętność, której możemy się nauczyć, czy raczej jest to coś, co jest w nas wrodzone. I tutaj jak najbardziej oczywiście odpowiedzią jest, możemy nauczyć się myśleć strategicznie. Jest to po prostu umiejętność jak każda inna, którą musimy rozwinąć, kultywować i bezpośrednio wykorzystywać, najlepiej codziennie, aby gdzieś tam rozwinąć jej poziom. Umiejętność tą możemy rozwijać za pomocą takich ośmiu sposobów. Pierwszym z nich jest oczywiście kultywowanie ciągłego uczenia się i ciekawości. Tutaj musimy ciągle poszerzać pewien nasz zasób informacji, gdyż tylko dzięki niemu, czyli dzięki dostępowi do dużej ogólnej wiedzy, będziemy w stanie kreatywnie wymyślać różne scenariusze, łączyć kropki czy budować skuteczne plany działania. Dodatkowo ciągłe uczenie się powoduje, że będziemy na bieżąco z trendami, z najnowszymi odkryciami, z wszystkimi informacjami, które jakoś znacząco mogą wpłynąć na nasze cele długoterminowe, na nasz sposób działania, na sposób działania naszej organizacji. Ta szeroka baza wiedzy, którą dzięki temu gdzieś tam zbudujemy, pomoże nam tworzyć pewne nieoczekiwane połączenia i myśleć bardziej kreatywnie nad rozwiązaniami wyzwań, które gdzieś tam przed nami będą. Drugim elementem jest ćwiczenie myślenia systemowego. Jak pamiętamy, myślenie systemowe to pewne ułożenie danej sytuacji w szerszym kontekście, w szerszej, bardziej skomplikowanej, nazwijmy to, strukturze. I teraz my, ucząc się takiego myślenia, za każdym razem, gdy analizujemy daną sytuację, dany problem, powinniśmy na niego patrzeć z różnych perspektyw i starać się znaleźć wszelkie powiązania z innymi rzeczami, które na niego wpływają. Takie świadome ćwiczenie wielowymiarowego patrzenia na dany problem czy daną sytuację pozwoli nam już w przyszłości automatycznie analizować daną sytuację z wielu różnych kontekstów czy systemów, w których się znajduje. Kolejnym sposobem jest proaktywne tworzenie planów. I to jest umiejętność, którą też warto sobie wykształcić i polega ona na jednej bardzo prostej czynności. Poświęćmy na to sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt minut raz w miesiącu i zastanówmy się, co może się zmienić w przeciągu najbliższego roku, pięciu lat lub dziesięciu. Tak? Jakie nowe okoliczności, trendy, zmiany mogą się gdzieś pojawić, które wpłyną na nasze życie, na nasze cele czy na nasz sposób działania. I tutaj ważnym jest, żeby spróbować zidentyfikować wszelkie zagrożenia i możliwości, nawet mało prawdopodobne, tylko po to, żeby nauczyć się je wykrywać. Czyli jeśli działamy w jakimś obszarze, działamy na przykład albo mamy jakieś cele wyznaczone, to możemy się zastanowić, jak temat bardzo aktualny, na przykład rozpowszechnienie się sztucznej inteligencji, tak, wpłynie na nasz model biznesowy, w jaki sposób nowe technologie, które gdzieś przyjdą, yy, czy powstaną w przeciągu najbliższych kilku lat, bezpośrednio zmienią oblicze tego rynku. Jak ruchy globalne, jak przepływ pieniądza, yy, polityka, czy wiele, wiele innych rzeczy i zmian w tych dziedzinach bezpośrednio wpłynie na nasz sposób działania. I taka umiejętność w pewien sposób przewidywania czy planowania długoterminowego, bazującego na trendach, bazującego na zmianach i na naszych hipotezach czy predykcjach, pozwoli nam bardzo szybko też wzmocnić nasze strategiczne myślenie. Czwartym sposobem budowania i rozwijania strategicznego myślenia jest wzmacnianie myślenia refleksyjnego. I tutaj warto jest znów poświęcić swój czas, godzinę, może półtorej miesięcznie, po to, aby zastanowić się nad przeszłością, czyli zastanowić się, nad skutecznością naszego działania, nad tym, co gdzieś tam dobrze zadziałało, co zadziałało źle, dlaczego coś zadziałało źle, dlaczego coś zadziałało dobrze, jakie wzorce powinniśmy wzmocnić czy przenieść do naszego przyszłego działania, a z których zachowań, sposobów działania czy myślenia powinniśmy gdzieś zrezygnować lub je po prostu zmienić. I takie myślenie refleksyjne spowoduje wprowadzenie takiej dobrej bazy do naszego myślenia strategicznego, bo nauczy nas właśnie, jak poruszać się w tym myśleniu w przeszłości i teraźniejszości jednocześnie, czyli jak wyciągać odpowiednie wnioski z tego, co już zrobiliśmy, które wpłyną na nasze teraźniejsze i przyszłe działania. Piątym sposobem jest poszukiwanie różnych perspektyw i to jest bardzo ważne, aby poszerzać wciąż nasze spojrzenie na dane tematy, na mechanizmy i systemy, w których się obracamy, zdobywać nową wiedzę i przede wszystkim rozmawiać z ludźmi, którzy z innego kontekstu, z innego punktu widzenia analizują dane sytuacje. Ich wiedza i w pewien sposób też ich doświadczenie może być cennymi wskazówkami, które gdzieś spowodują, że zmienimy swój sposób działania, myślenia czy planowania. Więc tutaj takie poszukiwanie tych różnych perspektyw, pytanie innych osób, które czasami mogą robić zupełnie coś innego niż my, jakie one mają obserwacje na temat czy to przyszłości, czy to teraźniejszości, na temat danych akcji, strategii czy planów, może bezpośrednio pozwolić nam dostrzec, nazwijmy to, te elementy, które gdzieś tam nam umykają, co przeniesie się na wzmocnienie naszej strategii, na wzmocnienie naszego planu działania, a także pozwoli nam lepiej połączyć, jak to się mówi, kropki. Kolejnym elementem jest właśnie ćwiczenie podejmowania decyzji poprzez zaangażowanie w takie hipotetyczne scenariusze albo mm, nazwijmy to analizę czy dekonstrukcję innych przypadków sukcesu. Czyli jeśli działamy biznesowo czy też prywatnie, warto jest znaleźć osobę, organizację, firmę, która już jest w miejscu, do którego chcemy dotrzeć, a następnie za pomocą procesu dekonstrukcji rozłożyć to działanie na kroki pierwsze, czyli zastanowić się dobrze. To gdy ta firma była w tej sytuacji, co ja jestem, albo ta osoba, albo w zbliżonej, jakie decyzje podejmowała, czym się kierowała, jakie akcje gdzieś tam realizowała, a następnie zbudować sobie taki plan działania, plan decyzji z punktu, w którym się znajdujemy, aż do punktu, do którego chcemy dotrzeć. Tak? I ten plan decyzji powinien nam pomóc przejść tą drogę. Siódmym sposobem jest nauka zadawania dobrych czy nawet lepszych pytań, w szczególności o pewne założenia, z których analizujemy dane sytuacje. I tutaj zawsze powinniśmy zadawać sobie pytania, jakie podstawowe założenia przyjmuję, co według mnie jest takim pewnikiem, jakie będą konsekwencje na przykład podjęcia danej decyzji, czy to, co wiem na dany temat, jest wystarczające, czy de facto powinienem gdzieś zgłębić wiedzę, dowiedzieć się czegoś innego, jakie są na przykład potencjalne negatywne konsekwencje mojej decyzji czy sposobu działania i jak ta sytuacja, moje działanie, mój plan może ewoluować w przyszłości. Zadawanie sobie takich pytań, które z jednej strony kwestionują, czy to, co wiemy na temat tej sytuacji, jest dobre, z drugiej strony sprawdzają, jakie inne scenariusze czy możliwości rozwoju sytuacji czy działania mogą wystąpić, bezpośrednio też nauczą nas spoglądać na dany problem czy wyzwanie z wielu różnych perspektyw. Jest to kolejne dobre ćwiczenie, które gdzieś pomoże nam zbudować umiejętność strategicznego myślenia. Ósmym takim ćwiczeniem czy sposobem rozwijania strategicznego myślenia jest rozwijanie tej naszej długoterminowej perspektywy. Tutaj chcemy pobawić się w takich wizjonerów i siąść sobie raz na jakiś czas i zastanowić się, w którą stronę, jak to się mówi, zmierza świat, w jaki sposób nasze cele długoterminowe w przeciągu najbliższych trzech, pięciu, dziesięciu lat mogą się zmienić, jakie mogą pojawić się zmiany globalne czy lokalne, które gdzieś wpłyną na nasze działanie, jak może zmienić się w ogóle ekosystem, w którym działamy, jakie nowe trendy mogą się pojawić. Tutaj ważnym jest, żeby wyrobić sobie taki, nazwijmy to troszkę, nawyk wizjonerstwa, czyli przewidywania przyszłości. Tutaj dobrym przykładem jest pewna firma, z którą współpracuję, która gdzieś buduje systemy w oparciu o najnowsze technologie. I teraz w danym momencie, gdy oni zaczynali swoje działanie, wykorzystanie tej innowacyjnej technologii, to było właśnie Large Language Model na samym początku, było nieopłacalne. Tak więc ta technologia stworzona w tym momencie de facto gdzieś zakładała, że no, ten koszt użycia niestety przekraczałby pewne benefity, które z tego wynikają. Ale w ramach, nazwijmy to, strategicznego myślenia, podjęliśmy taką decyzję, że te wszystkie globalne korporacje, które rozwijają te systemy, aby one zaczęły działać, a inwestują w nie dużą ilość pieniędzy, to muszą obniżyć te koszta. Więc ich celem będzie w przeciągu dwóch lat maksymalne obniżenie kosztów wykorzystania tej technologii i my, bezpośrednio tworząc nasz system, wpiszemy się w ten trend, tak? Czyli ten system, gdy będzie gotowy za półtorej roku, to koszt jego użycia będzie dużo niższy, ponieważ trend globalny spowoduje obniżenie kosztów tej technologii. I jak się okazało, to założenie było jak najbardziej prawdziwe i dzięki temu zbudowaliśmy strategię, która spowodowała, że mniej więcej dwa lata właśnie po pojawieniu się pomysłu Koszt wdrożenia tego systemu był prawie dwadzieścia razy niższy niż na początku. I na tym właśnie polega takie ćwiczenie długoterminowej perspektywy, czyli zapytanie samego siebie, no dobrze, to co się wydarzy za dwa, trzy, pięć, dziesięć lat? Jaki wpływ na te elementy, które się wydarzą, będą miały motywacje dzisiejszych, nazwijmy to na przykład topowych graczy na rynku, e, motywacje polityczne czy gospodarcze i w jaki sposób ten trend będzie się kształtował na przestrzeni tych kilku lat. I wtedy, gdy nauczymy się to rozpoznawać, to będziemy mogli się zapytać, no dobrze, to jak my możemy to wykorzystać, jak pod to możemy się przygotować lub w jaki sposób możemy go na przykład dogonić z naszym rozwiązaniem, tak? I teraz ta długoterminowa orientacja jest kluczowa dla strategicznego myślenia, bo tylko dzięki niej i jednoczesnemu myśleniu w przeszłości, teraźniejszości i w przyszłości jesteśmy w stanie budować naprawdę skuteczne plany działania. Tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę i zapraszam do odcinka kolejnego.